Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie. Celem tego projektu jest dostosowanie systemu prawa do wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia szesnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, a dotyczy to ustawy z dnia dwudziestego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego. Chodzi w nim o przyznanie prawa do ulg w przejazdach publicznym transportem zbiorowym nauczycielom przedszkoli tak i, i takich ulg, które posiadają również nauczyciele szkół oraz nauczyciele akademiccy. Trybunał stwierdził niezgodność artykułu czwartego ustępu siódmego punkt pierwszy oraz artykułu piątego ustęp drugi punkt jeden ustawy z dnia dwudziestego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego w zakresie, w jakim włączają nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach z kręgu nauczycieli uprawnionych do ulgowych, do ulg-, do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego z artykułu trzydziestego drugiego ustęp pierwszy w związku z artykułem drugim Konstytucji. Ustawa przyznaje ulgi lub zwolnienia z opłat za bilet przy przejazdach środkami publicznego transportu zbiorowego niektórym kategoriom osób. W zależności od kategorii osób, rodzaju środka transportu, rodzaju biletu, ulgi te wynoszą sto procent, dziewięćdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt osiem procent, czterdzieści dziewięć procent i trzydzieści siedem procent. W zakwestionowanych przepisach ustawa przewiduje, że do ulgi trzydzieści siedem procent, trzydziestosiedmioprocentowej przy przejazdach środkami publicznego transportu zbiorowego, to znaczy kolejowego w pociągach osobowych na podstawie biletów jednorazowych lub miesięcznych imiennych, autobusowego w komunikacji zwykłej na podstawie biletów imiennych miesięcznych, są uprawnieni nauczyciele szkół podstawowych, gimnazjum, gimnazjów, szkół ponadpodstawowych i ponadgimnazjalnych, publicznych lub niepublicznych o uprawnieniach szkół publicznych. Wśród uprawnionych do ulgi nie występują jednak nauczyciele przedszkoli. W artykuł trzydziesty drugi ustęp jeden Konstytucji przewiduje, że wszyscy są wobec prawa równi, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Zasada równości wobec prawa polega na tym, aby wszystkie podmioty prawa charakteryzujące się tą daną cechą istotną w równym stopniu były traktowane równo, bez dyskryminowania i faworyzowania. Przy ocenie regulacji prawnej z punktu widzenia zasady równości należy rozważyć, czy można wskazać wspólną cechę istotną uzasadniającą równe traktowanie przedmiotów prawa, biorąc pod uwagę treść i cel danej regulacji prawnej. Zasada równości zakłada jednocześnie różne traktowanie podmiotów różnych, to jest podmiotów, które nie posiadają wspólnej cechy istotnej, a równość wobec prawa to zasada wyboru takiego, a nie innego kryterium różnicowania.
Przedmiotem wyroku jest jednak luka w, w tej ustawie. Trybunał nie może zastępować ustawodawcy w sytuacji, gdy on zaniechał uregulowania jakiegoś zagadnienia. To jest zagadnienie, zaniechanie ustawodawcze. I Trybunał ocenia jednak zawsze pełną treść normatywną zaskarżonego przepisu, wynikającą nie tylko z zaskarżonego brzmienia, lecz także z brzmienia, które byłoby zgodne z wymogami konstytucjonalności. Trybunał dokonuje zatem kontroli braku prawnych pewnych elementów normatywnych, których istnienie warunkowałoby konstytucyjność danej regulacji i to jest pominięcie ustawodawcze. Zdaniem Trybunału, biorąc pod uwagę, że podstawowym zadaniem przedszkola i szkoły jest realizacja prawa do kształcenia się oraz prawa dzieci i młodzieży do wychowania i opieki odpowiednich do wieku i osiągniętego rozwoju, nie znajduje przekonujących argumentów fakt wprowadzenia odmiennej regulacji w uprawnieniach do ulgowych przejazdów w stosunku do nauczycieli pracujących w przedszkolach. Jeżeli system oświaty, cytuję za Trybunałem, oświaty uznaje, że za nauczycieli również tych, którzy pracują w przedszkolach, a ich status jest potwierdzony przygotowaniem i spełnieniem odpowiednich wymogów dotyczących przygotowania zawodowego i zadania odpowiednich i zdania odpowiednich egzaminów, nie można różnicować ich statusu w wypadku uprawnień do ulg w przejazdach. Cechą wspólną, która pozwala na porównanie nauczycieli przedszkoli z innymi nauczycielami, jest bycie nauczycielem w rozumieniu oczywiście Karty Nauczyciela oraz ustawy o systemie oświaty. Trybunał Konstytucyjny nie znajduje wartości dóbr, które w niniejszej sprawie uzasadniałyby wyłączenie nauczycieli przedszkoli z uprawnień do ulgowych przejazdów, w szczególności a że inni nauczyciele wkładając taki sam wysiłek w zdobycie zawodu, tylko pracując w innym miejscu niż przedszkole, mają prawo do ulg. Wysoka Izbo, niniejszym przedstawiam w związku z tym sprawozdanie z Komisji, Komisji Ustawodawczej, Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej oraz Komisji Budżetu i Finansów Publicznych z dnia na, na wspólnym posiedzeniu dwudziestego piątego lipca, następnie siódmego listopada dwa tysiące dwunastego roku oraz ósmego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. I trzy te komisje rozpatrzyły w pierwszym czytaniu przedstawiony przez wnioskodawców projekt ustawy i wprowadziły do niego poprawki i dlatego też wnoszę o przyjęcie przez Wysoki Senat jednolitego załączonego projektu ustawy o zmianie ustawy o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego oraz ustawy Karta Nauczyciela oraz projektu uchwały w sprawie wniesienia do Sejmu tego projektu ustawy.
Zanim jednak przejdę do, do prezentacji tej projektu ustawy, chciałabym przedstawić opinię, opinię rządu króciutko, albowiem jest to dosyć istotny, istotny fragment z uzasadnienia, czy też istotny fragment z uzasadnienia z opinii rządu. Więc cytując dokładnie, mając na uwadze konieczność wykonania wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia szesnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, niezbędne jest dokonanie nowelizacji ustawy z dnia dwudziestego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego. Nowelizacja ustawy ma na celu ukształtowanie uprawnień do ulgowych przejazdów w publicznym transporcie zbiorowym w sposób nieróżni, nieróżnicujący nauczycieli przedszkoli publicznych i niepublicznych oraz nauczycieli szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych, publicznych i niepublicznych również o uprawnieniach szkół publicznych. W uzasadnieniu senackiego projektu ustawy wskazano, że rozważane były trzy sposoby wykonania tego wyroku. To jest pierwsze, dodanie nauczycieli przedszkoli do kategorii osób uprawnionych do trzydziestosiedmioprocentowej ulgi. Drugie, pozbawienie wszystkich nauczycieli prawa do tego przywileju, to znaczy uchylenie artykułu czwartego ustęp siódmy i artykułu piątego ustęp drugi ustawy. Oraz trzecia alternatywa to jest przyznanie ulgi nauczycielom przedszkoli, ale przy jednoczesnym obniżeniu procentowym tego rodzaju ulgi dla, dla innych kategorii, tak by nie wzrosła w budżecie ogólna suma wydatków z, tego, z tytułu tej ulgi. W projekcie ustawy zdecydowano się na pierwsze rozwiązanie. Ale w związku z powyższym w opinii rządu przyznanie nauczycielom zatrudnionym w przedszkolach prawa do ulgowych przejazdów w publicznym transporcie zbiorowym powinno nastąpić z jednoczesnym obniżeniem wysokości tego rodzaju ulgi w odniesieniu do pozostałych kategorii uprawnionych nauczycieli. W rezultacie w budżecie państwa nie wzrośnie ogólna suma wydatków z tytułu ulgowych przejazdów nauczycieli, a optymalnym rozwiązaniem w ocenie rządu byłoby zatem włączenie nauczycieli przedszkoli do kategorii osób uprawnionych do ulgowych przejazdów środka, środkami masowego publicznego transportu zbiorowego przy jednoczesnym obniżeniu tej ulgi dla wszystkich uprawnionych nauczycieli z wysokości trzydziestu siedmiu procent do trzydziestu trzech procent. I wysoki, wysokie komisje potwierdziły, czy też znalazły uznanie dla tej propozycji. I Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie, chcę obecnie przedstawić ten końcowy, ostateczny projekt ustawy o zmianie ustawy o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego oraz ustawy Karta Nauczyciela. Artykuł pierwszy. W ustawie z dnia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o uprawnieniach do ulgowych przejazdów środkami publicznego transportu zbiorowego wprowadza się następujące zmiany. Pierwsze. W artykule czwartym ustęp siedem otrzymuje brzmienie. Punkt siódmy. Do ulgi trzydziestotrzyprocentowej przy przejazdach środkami publicznego transportu zbiorowego kolejowego w pociągach osobowych na podstawie biletów jednorazowych lub miesięcznych imiennych są uprawnione następujące osoby. Pierwsze. Nauczyciele przedszkoli publicznych lub niepublicznych oraz nauczyciele szkół podstawowych, gimnazjum i szkół ponadgimnazjalnych, publicznych lub niepublicznych o uprawnieniach szkół publicznych. Drugi. Nauczyciele akademiccy. W punkcie, w artykule piątym ustęp drugi otrzymuje brzmienie. Punkt drugi. Do ulgi trzydziestotrzyprocentowej przy przejazdach środkami publicznego transportu zbiorowego, autobusowego w komunikacji zwykłej na podstawie biletów imiennych miesięcznych są uprawnione następujące osoby. Pierwsze. Nauczyciele przedszkoli publicznych lub niepublicznych oraz nauczyciele szkół podstawowych, gimnazjum i szkół ponadgimnazjalnych publicznych oraz lub niepublicznych o uprawnieniach szkół publicznych. Drugi. Nauczyciele akademiccy. Artykuł drugi. W ustawie z dnia dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Karta Nauczyciela w artykule dziewięćdziesiąt jeden b w ustępie drugim punkt pierwszy i drugi otrzymują brzmienie. Pierwszy. W przedszkolach, przedszkołach, przedszkolach i szkołach, w których, o których mowa w artykule pierwszym ustęp dwa punkt drugi, bez względu na wymiar zatrudnienia mają zastosowanie przepisy artykułu jedenaście a i artykułu sześćdziesiąt trzy. Dwa. W placówkach, o których mowa w artykule jeden ustęp dwa punkt drugi, bez względu na wymiar zatrudnienia ma zastosowanie przepis artykułu sześćdziesiąt trzy. I najważniejszy, bo artykuł trzy, ustawa wchodzi w życie z dniem pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Tym samym poprawiamy, poprawiamy błąd pierwotny, który zapis brzmiał od pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senator.